Aktorzy z natury są wybuchowi, alchemiczne stworzenia zbudowane z łatwopalnych składników, emocji, ego i zazdrości. Wystarczy je podgrzać, zamieszać i czasami otrzymuje się złoto, czasem katastrofę. Książka, o której dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, nazywa się Teatr Złoczyńców. Dlatego nie bez przyczyny znalazłem się właśnie w tym miejscu. Jeżeli książkę już ktoś z Was przeczytał, na pewno napisze, że klimat i charakter jest oddany stuprocentowo. Autorka przenosi nas tutaj w lata dziewięćdziesiąte. Jesteśmy w koledżu, w szkole, prywatnej szkole, gdzie młodzi ludzie uczą się kunsztu aktorskiego, występują, odgrywają sztuki Szekspira. No jest to typowo amerykański, elitarny, hermetyczny college, szkoła, która mocno pielęgnuje tradycję i bardzo indywidualnie podchodzi do swoich uczniów, tak aby odwołując się do ich ambicji, wyciągnąć z nich to, co właśnie w nich najlepsze. I książka ta ma bardzo specyficzną budowę. Przed każdym rozdziałem dostajemy bowiem mały epilog, który jest czasem teraźniejszym, bo jak się okazuje, wszystkie rozdziały podzielone na sceny, bardzo mocno teatralnie zresztą, no są tak jakby retrospekcją. Dlatego na samym początku powieści dowiecie już, co się wydarzyło, a mamy tutaj do czynienia no, z odsiadką więzienną dziesięcioletnią za rzeczy, które właśnie wydarzyły się dziesięć lat wcześniej wspomnianym przeze mnie już koledżu. Bohaterów jest aż siedmioro, ale uwierzcie mi, że nawet jak na taką liczbę autorka nadała im tak charakterystyczne cechy, że nie gubimy się w tym, kto jest kim, no bo powiecie sobie na trzystu sześćdziesięciu stronach, jak można było stworzyć no, takiego prawdziwego z krwi i kości wiarygodnego bohatera. Otóż udało się, dlatego że mimo że jest aż ich siedmioro, to na czoło wysuwa się ten jeden, z którego perspektywy widzimy całą przedstawioną historię. Podczas jednej ze scen, w której to każdy z młodych aktorów miał wchodzić na scenę i opowiadać o swoich słabościach i o swoich mocnych stronach, no dzięki temu my, czytelnicy, mogliśmy przypisać im już jakieś cechy charakterystyczne, przez co towarzyszyły nam przez całą opowieść. No i mimo że cała nasza siódemka ma ze sobą tak bliskie relacje w koledżu, jak niemal rodzina, wiedzą o sobie praktycznie wszystko, trzymają się ze sobą bardzo mocno, To, jak się okazuje, chyba nie jest tak do końca, jak byłoby naprawdę i między nimi bardzo często dochodzi do jakichś tarć, no i do chorej rywalizacji, bo jednak stawka toczy się, no, o rolę, bo przecież najważniejsze jest, kto dostanie właśnie tę główną rolę. Jeśli o samą formę chodzi książki, to jest ona bardzo specyficzna. Autorka tutaj pokusiła się o wstawki takie mocno teatralne, powiedziałbym. I tak jak już wcześniej wam wspomniałem, nie ma rozdziałów, tylko są sceny i momentami zapisy dialogów są podobne jak w dramacie. Jest wymienione imię, dwukropek, po czym kwestia. I ja wiem, że część czytelników sobie z tym nie mogła poradzić, bo nie wiedziała, czy to są myśli bohaterów, czy to są prawdziwe dialogi. Wydaje mi się, że było to potrzebne właśnie do tego, żeby oddać tą teatralną formę. No i nie powinien was przerazić także fakt, że będzie się tutaj pojawiać mnóstwo cytowanej przez bohaterów sztuki Szekspira, a to Macbetha, a to Króla Lira, czy Juliusza Cezara. Uwierzcie mi, nie będzie to jakoś mocno przeszkadzające, bo te cytaty w ustach bohaterów wybrzmiewają dość naturalnie i ja nie miałem żadnego problemu z interpretacją. Nawet nie potrzebowałem dość dużo czasu, żeby się do tego przyzwyczaić i później uważałem to za właśnie element taki konieczny, takie fajne spuentowanie, że autorka zamiast wkładać w usta bohatera normalny dialog, dawała mu tutaj cytat sztuki Szekspira, który mógł dokładnie wyrazić to, co w danym momencie poczuł. Uważam, że jest wiele ciekawych wartości, a wiadomo, jeśli chodzi o teatr, to tutaj pierwsza rzecz, jaka od razu się nasuwa, to na ile jesteśmy sobą, a na ile odgrywamy rolę. A być może jest tak, że te role, które odgrywamy na scenie, odgrywamy je później w życiu, albo też odwrotnie i wszystko się nagle zaczyna mieszać i nie potrafimy odróżnić prawdy od gry aktorskiej, fikcji od rzeczywistości i patrząc czasami w lustro, sami zaczynamy zastanawiać się, no, na ile jestem sobą, a na ile zakładam maskę dla świata, a może już nawet dla siebie, może już uwierzyłem w tą rolę, którą często przyszło mi odgrywać. Jest to oczywiście też problematyka z zakresu moralności, z tego, jak bardzo, jak wiele można poświęcić dla przyjaźni, o właśnie chorej, niezdrowej rywalizacji. Kobietom oczywiście spodobają się wszystkie wątki dotyczące miłości, bo również się tutaj pojawiają. Jest tutaj wiele przytyków do tego, jak bardzo ulegamy wpływowi otoczenia, swoich przyjaciół, swoich bliskich, jak bardzo zmieniamy się pod nich i dla nich, zapominając czasem o samym sobie. Ale Teatr Złoczyńców to książka przede wszystkim mówiąca nam o mocy ukrytej w słowach, że w odpowiedni sposób użyte mogą wywołać naprawdę poważne skutki.
Tak więc podsumowując, moi drodzy, czy Teatr Złoczyńców jest książką dobrą, książką godną polecenia? Uważam, że tak, że choć lekka jest jej forma, to naprawdę możemy wyciągnąć z niej całkiem ciekawe wartości i chciało się czytać, chciało się zgłębiać tą historię, no mimo tego, że wiedzieliśmy już i mogliśmy się domyślać, co się wydarzyło i potem jakby wiedząc już, co się stanie, śladami bohatera cofaliśmy się i odkrywaliśmy, jak było naprawdę. Ale w żaden to sposób nie przeszkadzało, naprawdę czytało się to jednym tchem, mogę chyba tak powiedzieć, i to jest literatura na jeden, maksymalnie dwa wieczory, od której no chyba nie będziecie mogli się oderwać, bo ta fabuła jest prowadzona w sposób bardzo dobry. Oczywiście jestem tego świadomy, że nie każdy ma ten sam gust i ten właśnie teatralny styl może wam się nie spodobać, ale wydaje mi się, że możecie dać szansę i że nie będzie tutaj tego przesytu Szekspirem. No, mimo tego, że sama autorka twierdzi, że książka ta jest właśnie ukłonem w stronę Szekspira, w stronę jego twórczości, no, w stronę tego, że był nie do końca zawsze doceniany i nie oddawano mu należytego szacunku. No i moi drodzy, z mojej strony to by było na tyle, jeśli chodzi o Teatr Złoczyńców. Jeżeli będziecie jeszcze mieli jakiekolwiek pytania odnośnie tej książki, możecie spytać lub podjąć się dyskusji w komentarzach. Ja postaram się odpowiedzieć na każdy z nich. No i w tym miejscu dziękuję raz jeszcze no, aktorom już, którzy no, nieświadomie wcielili się idealnie wręcz w rolę bohaterów, którzy wystąpili właśnie w tej książce. Pamiętajcie oczywiście o moich social mediach, o Instagramie, o tym, że możecie napisać do mnie maila, czy to o współpracę, czy to w jakiejś konkretnej sprawie. Pamiętajcie też o Facebooku, gdzie publikuję ostatnio felietony i mam zamiar robić to regularnie. No i moi drodzy, ja z wami się już powoli żegnam i pamiętajcie, żeby w życiu nigdy nie kreować się na kogoś, kim się nie czujecie. Bądźcie zawsze sobą i to wam wyjdzie najlepiej. Z książkowym pozdrowieniem.